Za nami wielkie siatkarskie święto. W hali sportowo-widowiskowej przy Grunwaldzkiej w Elblągu odbył się Tauron Puchar Polski Kobiet. W najnowszym odcinku magazynu samorządowego Nasz Elbląg jeszcze raz przeżyjemy emocje związane z tym wydarzeniem. Przeniesiemy się także do budynku przy ulicy Bema, gdzie po remoncie powstanie żłobek z miejscami dla przedszkolaków. Oprócz tego pokażemy, że w elbląskiej Starówce rozkochać można się nie tylko walentynki. Powiemy również o remoncie ścieżki rowerowej na Fromborskiej na odcinku między ulicą Okrężną a Ogólną. Zapraszamy. Elbląg w weekend był areną siatkarskiej gry na najwyższym poziomie. Wydarzenie okazało się organizacyjnym sukcesem. Prezydent Elbląga dostał w ramach podziękowań statuetkę od Polskiej Ligi Siatkówki, a niedzielne finałowe spotkanie zakończyło się zwycięstwem drużyny Developres Rzeszów nad zespołem K S Komerkson Łódź trzy do zera. W hali sportowo-widowiskowej w Elblągu spotkały się lider i wicelider Ekstraklasy siatkówki kobiet. Siatkarki Developresu Rzeszów po trzech latach ponownie sięgnęły po Puchar Polski. Zwyciężynie triumfowały na boisku i wygrały trzy sety, kolejno trzydzieści dwa do trzydziestu, dwadzieścia pięć do dwudziestu i dwadzieścia pięć do osiemnastu. Pierwszy niedzielny finałowy set był wyrównany, obie drużyny miały piłki setowe, ale spotkanie ostatecznie zakończyło się wygraną Developres Rzeszów. Pod koniec pierwszego seta Developres stracił z powodu kontuzji atakującą Sabinę Machado. Drugi set zaczął się od dominacji rzeszowianek, podobnie było z trzecią partią. Autowy atak łodzianek był ostatnią akcją meczu i dał Puchar Polski Developresowi. Aleksandra Szczygłowska, wychowanka Truso Elbląg, dostała tytuł M V P meczu finałowego. Elbląski magistrat ogłosił przetarg na wykonanie dokumentacji dotyczącej remontu ścieżki pieszo-rowerowej. Chodzi o Fromborską na odcinku między ulicą Okrężną a Ogólną. Chociaż trasa jest chętnie uczęszczana przez pieszych i rowerzystów, to jest w tym miejscu niebezpiecznie. Ścieżka nie ma wymaganych parametrów, w skrócie jest za wąska. Oprócz poszerzenia części dla rowerzystów planowane są tutaj też dodatkowe zadania.
Nowe oznakowanie, przede wszystkim droga rowerowa będzie miała parametry wymagane przepisami, czyli dwukierunkowa droga, dwa metry co najmniej szerokości, obok będzie nowy chodnik.
Prace są konieczne, bo miejsce jest pełne pułapek dla rowerzystów, które w przeszłości kończyły się już wypadkami.
I tam po prostu jest bardzo ciasno, ta droga nie spełnia jakichkolwiek parametrów, tam jest za wąsko, a w sezonie jeszcze jak dojdzie, dochodzi duży ruch pieszych z nowych osiedli, z działek na Bielanach, no po prostu jest tam niebezpiecznie, grozi tam licznymi wypadkami, zresztą dochodziło tam do potrąceń.
Elbląski magistrat planuje remont odcinka do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, szacując koszt prac na około milion sto tysięcy złotych.
Z okazji walentynek elbląska Starówka przybrała czerwone szaty. Chociaż święto ma zwolenników i przeciwników, to była to kolejna okazja do tego, by wybrać się na przykład na romantyczny spacer. A wybierając w tym roku Stare Miasto w Elblągu, można było się miło zaskoczyć. Serduszka wisiały na drzewach tuż przed katedrą Świętego Mikołaja, znalazły się także na bramie targowej, a piekarczyk w rękach trzymał nic innego jak serca. Volkswagen Transporter zasilił flotę elbląskiego szpitala. Firma Lejer wręczyła na ręce dyrektora Szpitala Miejskiego przy Komeńskiego Mirosława Gorbaczewskiego kluczyki do auta. Karetka jest wyposażona w rampę transportową dla osób niepełnosprawnych i będzie wykorzystywana do transportu pacjentów. Firma Lejer znana jest na rynku jako producent materiałów budowlanych. Słynie z działań na rzecz mieszkańców regionu. Przekazała Szpitalowi Miejskiemu w Elblągu już wcześniej trzy karetki, a niedawno przedsiębiorstwo wsparło nowym wozem Powiatowe Centrum Zdrowia w Malborku. Teraz kolejny raz przyszedł czas na Elbląg.
Cieszymy się, że możemy dołożyć, dołożyć taką cegiełkę w postaci tej karetki, która mamy nadzieję, że będzie służyła pacjentom i będzie ratowała, pomagała ratować zdrowie i życie pacjentów. Zdrowie jest oczywiście najważniejsze, nikogo nie trzeba przekonywać, ale pomoc w postaci sprzętu, którego możemy, który możemy przekazywać, pozwala nam, e, pozwala przedstawicielom szpitala e, ratować to życie w sposób lepszy.
W symbolicznym przekazaniu kluczy do karetki uczestniczyły władze miasta i szpitala. Przekazanie karetki to był ważny moment, szczególnie dla prezydenta Elbląga, którego życie zawodowe przez długi czas było związane z ratownictwem medycznym.
dwadzieścia trzy lata jeździłem karetkami. Bardzo się cieszę, że szpital wzbogacił się już o czwarty pojazd z tego samego źródła od firmy Lejer. Bardzo dziękuję za to. Cieszę się, że będą mogli użytkować pracownicy ten samochód.
Auto, które trafiło do szpitala, spełnia wszystkie normy techniczne.
Karetka jest pojazdem bardzo dobrze wyposażonym, w pełni sprawnym, po wszystkich przeglądach technicznych. Jest wyposażona w rampę transportową do, do transportu pacjentów niepełnosprawnych.
Nowa karetka kosztowała siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych i jest to pojazd już wcześniej używany. Miasto szuka wykonawcy, który rozbuduje ulicę trzynastego Elbląskiego Pułku Przeciwlotniczego. To inwestycja długo wyczekiwana przez kierowców. Rozbudowa, poszerzenie i wprowadzenie w tym miejscu ruchu dwukierunkowego będzie pierwszym etapem zmniejszenia natężenia ruchu na ulicy Bema, a także skróci czas przejazdu dla podróżujących między innymi od ulicy Grottgera Łęczyckiej do Królewieckiej czy Fromborskiej. Zadanie jest rozbudowane i obejmuje między innymi przebudowę istniejącego skrzyżowania ulicy Kościuszki z ulicą trzynastego Elbląskiego Pułku Przeciwlotniczego na rondo, a także rozbudowę na odcinku od skrzyżowania z ulicą Kościuszki do Saperów.
To także poszerzenie jezdni do szerokości sześciu metrów, a także przebudowa i budowa chodników, kanalizacji deszczowej i oświetlenia ulicznego. Zainteresowane wykonaniem inwestycji firmy czas na zgłoszenia mają do dwudziestego ósmego lutego. Przypomnijmy, Elbląg pozyskał na rozbudowę ulicy trzynastego Elbląskiego Pułku Przeciwlotniczego dofinansowanie w kwocie ponad siedemdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych, czyli dwa miliony osiemset tysięcy złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Uratują zabytek i stworzą dodatkowe miejsca w przedszkolu i żłobku. Wrzesień dwa tysiące dwudziestego szóstego roku to przewidywana data rozpoczęcia działalności wyremontowanej placówki przy ulicy Bema w Elblągu. Miasto analizowało obłożenie miejsc zarówno w przedszkolach, jak i w żłobkach i wykorzystując zebrane dane złożyło wniosek do programu Aktywny Maluch. A chodzi o utworzenie osiemdziesięciu miejsc żłobkowych w tej lokalizacji. Dofinansowanie udało się uzyskać, a całkowita kwota przeznaczona na realizację inwestycji pozwala przeprowadzić gruntowną modernizację.
Dzisiaj mamy ponad dziewięć milionów dwieście do dyspozycji na wykonanie tej inwestycji. Zostawimy tutaj przedszkole i będzie żłobek w jednej lokalizacji, podobnie jak na ulicy Mielczarskiego. I tu będziemy elastycznie reagować. Jeśli będzie potrzeba, będziemy robić nabory do przedszkola. Jeśli nie, to będzie, będą miejsca żłobkowe. Jest warunek oczywiście w programie Aktywny Maluch, żeby przez trzy lata osiemdziesiąt procent tej liczby, która była zadeklarowana, czyli z tych osiemdziesięciu miejsc była zapełnionych przez dzieci.
Program Aktywny Maluch daje też finansowy zastrzyk do budżetu rodziców.
Tu na ulicy Bema powstanie żłobek, a wraz z dziećmi, które tutaj rodzice będą zapisywały do tej, do tej placówki, będą wędrowały pieniądze. tysiąc pięćset złotych, przypomnę Państwu, na jedno dziecko w programie Aktywny Rodzic, a konkretnie Aktywnie w żłobku.
Rozmowy władz Elbląga z kadrą placówki przy Bema przebiegały spokojnie i zakończyły się kompromisem.
Na pewno nikt z pracujących osób w przedszkolu numer osiem nie straci pracy. Plan zakłada przeniesienie tych pracowników na okres remontu. Część pracowników, która będzie chciała wrócić i będzie miała takie kompetencje do tego, aby wrócić do żłobka, wróci w pierwszej kolejności do żłobka już gotowego, a część pracowników, którzy pracują z dziećmi przedszkolnymi, po prostu razem z tymi dziećmi przedszkolnymi dokończą edukację przedszkolną.
Elbląg złożył rekordową liczbę wniosków na aktywne place zabaw. Miasto ma duże szanse, że zmieni się infrastruktura przed placówkami.
Jeżeli te wnioski zostaną pozytywnie rozpatrzone, a wyniki prawdopodobnie poznamy w marcu, przy istniejących już placówkach w mieście Elbląg powstaną nowoczesne, przyjazne środowisku place zabaw. Jeszcze raz podkreślę, cztery takie wnioski na kwotę milion dwieście tysięcy złotych.
A remont budynku przy Bema rozpocznie się w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku i ma się zakończyć do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego. Placówka będzie bezpłatna.
Przed nami Międzynarodowy Dzień Przewodnika Turystycznego z Biblioteką i Elbląskim Oddziałem Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego. Z tej okazji mieszkańcy będą mogli zwiedzić El-Kamerę. To interaktywna wystawa dawnej książki i prasy, najmłodsza i najnowocześniejsza część Biblioteki Elbląskiej. Wystawa prezentuje bogactwo i różnorodność zbiorów zabytkowych Biblioteki Elbląskiej na szerokim tle historycznym, kulturowym oraz opowiada historię Elbląga. Z nią będzie można się zapoznać w ramach Międzynarodowego Dnia Przewodnika Turystycznego podczas spaceru z przewodnikiem po Starym Mieście. To wszystko dwudziestego pierwszego lutego.